Wywiad z niesamowitymi ludźmi, z panią Joanną i Januszem Felix, właścicielami wydawnictwa Hipokampus. Proszę Państwa, mamy tutaj mnóstwo pytań, bo mamy niebywałą okazję dzisiaj od samego rana grać w Państwa gry. Ale żeby zacząć od początku, od kiedy rozpoczęła się Państwa przygoda z wydawnictwem?
Samo wydawnictwo Hipokampus, czyli gry planszowe, to jest rok dwa tysiące jedenasty. Natomiast wydawcami <clears throat> jesteśmy od lat prawie trzydziestu, bo poprzednio wydawaliśmy pismo telewizyjne Teleprogram, który w takich momentach szczytowych ukazywał się co tydzień w nakładzie dwa i pół miliona egzemplarzy. Był to dodatek, insert do dzienników regionalnych. I <clears throat> tak działając z dziennikami regionalnymi, to było w takim okresie, kiedy nasza córka gdzieś miała jakieś siedem lat, ta młodsza. Yy, to tak kiedyś spędziliśmy taki tydzień przy telewizorze razem z nią, bo ona była chora, ja byłem chory i mówiąc krótko, trochę tak uderzyła mi krew do głowy, na co to moje dziecko patrzy w tej telewizji.
Najmłodsza. Tak, doszliśmy do wniosku, że była oferta bajek rzeczywiście wówczas, ale bajki były bardzo mało edukacyjne, zbyt agresywne i takie dosyć płytkie. W związku z tym pomyśleliśmy, że czas na to, żebyśmy zajęli się edukacją poprzez zabawę.
I jakby jeszcze dodam, bo ta sytuacja tak się sama urodziła i potoczyła bardzo błyskawicznie, bo zadzwoniłem, znalazłem w internecie telefon, zadzwoniłem do firmy Prosidis, do pana Barrier wieczorem i akurat on odebrał telefon. To bardzo rzadko się zdarza, ale jak już zaczęliśmy rozmawiać, to skończyło się tym, no to niech pan przyjedzie.
I tak zaczęła się wielka, cudowna przyjaźń i przygoda z Albertem Barrier i z serią Było sobie życie.
No to było sobie życie.
Dokładnie, bo padło tutaj magiczne hasło, które otwiera wrota, myślę, że w wielu sercach polskich dzieci z lat dziewięćdziesiątych, kiedy to w telewizji właśnie seria Było sobie życie, tak, no, była czymś znanym każdemu, więc my jako dorośli dzisiaj w tym szczególnym dniu, Dniu Dziecka, również pamiętamy serię Było sobie życie. I na podstawie tej serii powstały również gry. A skąd pomysł na wydawnictwo, na nazwę wydawnictwa Hipokampus, tak? Bo my tutaj mówimy o całej serii Było sobie życie, ale to wszystko jest ukryte pod nazwą Hipokampus. Skąd ta nazwa się wzięła?
Znaczy, <clears throat> ona... <clears throat> Ojej, to Sama nazwa też narodziła się spontanicznie. Czy byliśmy z córką w oceanarium i to przypadek był, trafiliśmy na taki moment, kiedy był akurat bardzo piękny, impresjonujący taniec dwóch małych koników morskich i staliśmy tam zaczarowani, nie wiem jak długo, ale długo. I no jakby potem ten cykl skojarzeń był taki prosty: konik morski, hipokampus, hipokamp, koordynator pamięci w mózgu, czyli ta część, która jest odpowiedzialna za uczenie się i jeszcze zabawka dla dzieci, tak, disneyowska, też hipokampus, więc jakby ta nazwa tak powstała naturalnie, bo wszystko gra.
I wpisało się to wtedy tak całkiem magicznie i przypadkowo w naszą ówczesną chęć stworzenia czegoś, co może uczyć dzieci poprzez zabawę. Tak powstała nazwa, ale też powstał pomysł nadania drugiego życia serii Było sobie życie poprzez stworzenie serii gier. To się wszystko działo jakby niby magicznie, niby tak po prostu, ale jednak po kolei.
Czy gdy zaczynała się nasza przygoda z grami, Empik, jeśli chodzi o tą część gralną, nie wyglądał tak jak dzisiaj.
Oj, to na pewno.
Mamy wybór naprawdę wspaniały i jest, jest w czym wybierać. W dwa tysiące jedenastym roku było około dziesięć jedenastu tytułów i no, mieliśmy w domu wszystkie, w zasadzie mieliśmy w domu wszystko, co było na rynku dostępne z córką i już nie mieliśmy w co grać. I postanowiliśmy zrobić swoją grę.
I tak powstała pierwsza gra, Było sobie życie, ta czerwona, ta pierwsza, pierwowzór, która absolutnie jest hitem do dzisiaj i myślę, że będzie jeszcze długo, długo, długo.
Powstało Było sobie życie. Znaczy, no, nie ma współautorki, bo no, mówię o mojej córce, tak, o naszej córce.
Czyli Państwo tak z, tutaj z jednej strony jako rodzice, tak, a z drugiej strony jako no, osoby, które zajmują się już teraz na co dzień tworzeniem gier planszowych, bo rozumiem, że gry planszowe do wydawnictwa Hipokampus wkroczyły. Potrzeba matką wynalazku się tutaj e, okazała.
Tak jest.
Natomiast proszę nam powiedzieć, bo Państwa gry mają olbrzymi walor dydaktyczny, są doceniane przez wielu ekspertów. W wielu szkołach można znaleźć te gry właśnie na szkolnych półkach, pomimo tego, że tak jak sam pan tutaj powiedział, wachlarz gier jest olbrzymi i jest w czym wybierać, no to Państwa gry naprawdę można spotkać w szkołach. No i teraz pytanie tak naprawdę, w jaki sposób Państwo zapewniają, że te gry są na tak wysokim poziomie takim dydaktycznym? Czy to Państwa wiedza tylko, czy pomoc innych ludzi, jakichś ekspertów z różnych dziedzin?
Po kolei wygląda to tak, potem mąż opowie ze swojej strony. Powstaje pomysł.
Po zajarzeniu pomysłu, no to wszystko powstaje u nas w domu, w naszej rodzinie. Rozmawiamy dużo z naszymi córkami, siedzimy przy wspólnym stole i próbujemy sobie wyobrazić, jak mogłaby wyglądać i czego dotyczyć nowa gra. Jak już jest pomysł, to potem są sterty książek i grzebanie i szukanie wiedzy, a potem jest ta najpiękniejsza przygoda i poznawanie wspaniałych ludzi, którzy są naprawdę ekspertami z bardzo konkretnych dziedzin. Ale tak naprawdę cały początek rozpoczyna się tutaj i myślę, że tu autor jedyny i ostateczny tych gier się wypowie.
Czyli pan Janusz, tak?
Znaczy tak,
Tutaj jest
No jak, naj,
znaczy
początkiem tego wszystkiego.
jak najbardziej, jak najbardziej.
gry planszowe to nie tylko drugie życie dla serii, dla serii, to również dla nas, bo jest to okazja uczenia się, poznawania światów, które, których nie znaliśmy, tak? Albo znaliśmy bardzo pobieżnie, hasłowo. Żeby stworzyć grę, trzeba zacząć od tego, żeby samemu dokonać pewnych, może nie tyle odkryć, ale poszukiwań. No i na tej podstawie budujemy mechanikę, a potem wracamy do specjalistów, tak? Te gry są sprawdzane, ja bym się nie odważył. Nie odważył wysłać czegoś do drukarni bez y, poważnego, bez poważnej konfrontacji z, z, z profesorem danej dziedziny, bo mogłoby być bardzo źle.
Konfrontacji z, tak, z ekspertem, tak. Opowiem, jak powstała e, gra na przykład Było sobie życie, jedz, biegaj i rośnij zdrowo, bo to taka naj, e, e, bardzo, bardzo nagradzana i taka obsypana nagrodami. Dotyczy oczywiście bardzo zdrowego, racjonalnego żywienia i jadłospisów dla organizmów rozwijających się. Wpadliśmy na pomysł, żeby jednak coś z tej dziedziny zrobić, ponieważ jest bardzo dużo problemów zdrowotnych u dzieci. Jest otyłość, jest wczesna ukryta cukrzyca, są źle zaopatrywane butiki szkolne w złą żywność złej jakości i świadomość dobrego żywienia dzieci, czyli organizmów rozwijających się, jest po prostu nie do przecenienia. To jest coś niezwykle ważnego. Skontaktowałam się z panią doktor Anną Lewit, która jest specjalistką z dziedziny dietetyki i układania jadłospisów dla dzieci w szkołach. I entuzjastycznie przyjęła nasz pomysł i była konsultantką i stworzyliśmy kilkadziesiąt jadłospisów zbilansowanych, bo dietę trzeba bilansować, tak? Dziecko nie wie, dlaczego go bolą mięśnie, dlaczego zasypia w szkole, dlaczego nie umie do końca napisać klasówki.
A już świadomość tego pozwala mu na wyjście z tej trudnej sytuacji. Wystarczy zjeść banana, ma wszystko, potas, magnez, wapń, wszystko, tak? Zamiast jakiegoś batonu. No i tak po kolei, no na przykład ostatnia nasza gra z serii Był sobie człowiek, historia Polski, to Janusz opowie, na, zrobiona specjalnie na e, stulecie odzyskania niepodległości, stała się w tej chwili bestsellerem i w szkołach i dostała nagrodę mm, najlepszej pomocy naukowej i główną nagrodę w Zabawkatorze rodziców. Także cieszymy się bardzo i też pracowaliśmy z historykami. No i tutaj kontynuuj, jak, jaka to była przygoda.
Czy <clears throat> historia się kojarzy różnie dzieciakom. Generalnie kojarzy się z czymś takim nudnym, męczącym, trzeba się nauczyć dat i kolejności zdarzeń. I generalnie to jest mało ciekawe, że coś było po czymś, a potem była bitwa pod Kłuszynem, a po bitwie pod Kłuszynem była bitwa pod i tak dalej. Natomiast jak popatrzymy na historię y, jako historię ludzi, którzy no, mieli swoje życie, o coś walczyli, o coś im chodziło i tak dalej, i tak dalej, poznajemy historię, a te daty są po to, żeby sobie umiejscowić ich y, zdarzenia gdzieś na, na, na tej ogromnej osi czasu, to wygląda inaczej i dzieci zaczyna, to zaczyna interesować, bo to już są ludzie.
Potem jest w kolejności gier, które zrobiliśmy ze specjalistami Pierwsza Pomoc. Zrobiliśmy ją z całą grupą specjalistów z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
No to jest bestseller, tak?
Tak, tak, cieszymy się z tego, bo bardzo nam zależy, żeby się Jurkowi Owsiakowi udało wprowadzić naukę pierwszej pomocy jako przedmiot obowiązkowy. Jesteśmy z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy od zawsze i od wielu, wielu lat pracujemy wspólnie. No i tak po kolei, teraz kosmos, za chwilę szykujemy wielką niespodziankę z grą, którą, nad którą pracujemy z fundacją, z pewną fundacją prozdrowotną. Będzie to wielka niespodzianka. No i tak powoli stajemy się oprócz wydawców serii Było sobie życie, wydawcami gier o tematyce medycznej. Także idziemy trochę też w tą stronę i cieszymy się z tego bardzo.
Państwa gry no, zyskują też uznanie wielu osób, otrzymują różne nagrody. Czy jakieś z tych nagród są szczególne albo towarzyszyły temu jakieś może wyjątkowe historie i podzieliliby się Państwo z nami tutaj taką historią?
Powiem tak, jest to cudowna przygoda, poznawanie ludzi, którzy pasjonują się planszówkami. To są bardzo specyficzni ludzie.
Cudowni i bardzo się z tego zawsze cieszymy, jak poznajemy kolejnego pasjonatę i osobę, która uwielbia grać w planszówki, ale promuje również planszówki. Nasza przyjaźń z Komitetem Ochrony Praw Dziecka to jest cudowna przyjaźń, która będzie zwieńczona niedługo wspólnym projektem, wspólną grą, także bardzo się z tego cieszymy. Nasza przyjaźń ze, ze światem zabawek, z panią Dorotą Mazurek, Ewą Kowalską i całym zespołem redakcyjnym, to jest też cudowna przygoda, ileś godzin przegadanych na tematy różne. Także to nie jest tak, że praca nad grą nie przysparza nam takich przyjemności, jak poznawanie cudownych, cudownych ludzi i specjalistów. Teraz pracujemy nad nową grą również z dziedziny medycznej, spoza serii i poznajemy wspaniałych profesorów z dziedziny muzyki, nie muzyki, tylko medycyny, którzy dzielą się ze swoją wiedzą z nami i pomagają nam skonstruować wspaniałą grę, która będzie czegoś uczyć i rodziców, i dzieci.
Fantastycznie tego wszystkiego się słucha. Nie wszyscy natomiast nasi słuchacze wiedzą, że gry państwa autorstwa to są polskie gry, które nie są na licencji, dlatego że wiele gier, które są dostępne na polskim rynku, są to gry na tak zwanych licencjach, czyli gdzieś autorzy na świecie sobie wędrują, a my tak naprawdę od nich bierzemy pomysł i tutaj na swój rynek przenosimy tą grę. Natomiast ze mną tutaj i z Państwem są autorzy gier, które są właśnie na polskim rynku, ale czy one też przekraczają granice Polski i idą do innych krajów?
Staramy się i jesteśmy na dobrej drodze, żeby to zrobić. Na razie byliśmy bardzo mocno skupieni nad stworzeniem właśnie bardzo edukacyjnej serii tych gier. Muszę powiedzieć, że to prawda i szczycimy się, ponieważ niewiele osób wie, że gry z serii Było sobie życie to są gry absolutnie polskie, które powstają w naszym domu, w umyśle Janusza Feliksa, mojego męża. I my korzystamy, jeśli chodzi o licencję, tylko z grafik, bo tak naprawdę wszystkie pomysły są jakby, no mo- można powiedzieć, inspirowane tą serią, ale już wiele wykracza poza, tak?
Tak, rozwinęli się Państwo niesamowicie. Ja tak na koniec pozwolę sobie ewentualnie tutaj poproszę jeszcze o komentarz, bo Państwa łączy też no teraz wspólna praca, ale są Państwo małżeństwem i Państwa znajomość zaczęła się dużo wcześniej, nie od pracy w wydawnictwie Hipokampus. Czy tak na koniec taką wisienkę na torcie moglibyśmy tutaj dostać coś tak na temat Państwa życia i tego połączenia drogi prywatnej z zawodową?
To jest prehistoria.
Najstarsi ludzie nie pamiętają takich dat już.
Tak, może zrobimy grę prehistoryczną i coś tam opowiemy o sobie. Tak, to prawda, znamy się z dzieciństwa. Przechodziliśmy różne historie w swoim życiu, rozjechaliśmy się na jakiś czas. Mąż mieszkał w Indiach, ja za granicą w Europie. Potem mąż wrócił z Indii do Paryża, tam mieszkał przez piętnaście lat. Ja mieszkałam w Niemczech i potem nagle nam się tak zdarzyło, wielkie boom i spotkaliśmy się na nowo i połączyliśmy swoje życiorysy i stworzyliśmy rodzinę. <laughs> Tak w skrócie.
I ta, i ta rodzina teraz działa prężnie pod nazwą Hipokampus.
Tak.
Pasja ludzi, miłość, tutaj zainteresowanie i potrzeba, tak, związana właśnie z obserwowaniem swoich córek sprawiła, że mamy na rynku dostępne takie gry wydawnictwa Hipokampus, które cieszą wielu młodych, ale i starszych, którzy budzą w sobie dziecko właśnie w serii Było sobie życie. Zapraszamy tutaj do nas, jeżeli ktoś chce poznać gry wydawnictwa Hipokampus, a ja serdecznie dziękuję za wywiad.
Bardzo dziękujemy za zaproszenie.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy uprzejmie.
Dziękujemy.
No ja też ci gratuluję bardzo serdecznie takiej wygranej.